Znów siedzę sama i nie wiem, co ze sobą zrobić. Obok mnie rama z pięknym obrazem twoim. Znów siedzę sama, liczę gwiazdy na niebie. Każda ta gwiazdka przypomina, jak kochałam cię. Chciałabym znowu móc spojrzeć w twoje oczy, poczuć na skórze to, jak się ze mną droczysz, lecz moje serce ciągle coś od środka ściska. Chciałabym poczuć to, że znowu jesteś mi bliska. Dopóki czuję, wiem, że ciągle ciebie kocham. Dopóki czuję, wiem, że nigdy się nie poddam. Chciałabym znowu widzieć, jak patrzysz mi w oczy z poczuciem tego, że w końcu nie masz mnie dosyć, i chciałabym móc cofnąć moje wszystkie błędy, by nie musieć znów walczyć o twoje względy. I to nie jest tak, że po prostu mi się nie chce, ja po prostu widzę, jak bardzo ciebie tym męczę, a chciałabym móc ukrócić ci tego cierpienia, bym mogła znowu dać ci buzi na do widzenia i na dobranoc, i również na dzień dobry, by widzieć z rana widok mojej pięknej żony. Dopóki czuję, wiem, że ciągle ciebie kocham. Dopóki czuję, wiem, że nigdy się nie poddam. Chciałabym znowu widzieć, jak patrzysz mi w oczy z poczuciem tego, że w końcu nie masz mnie dosyć. Kochanie, wiem, jak bardzo cię zraniłam. Chcę zrobić coś, by zobaczyć, że twój ból znika. Na serce twe złamane chciałabym nakleić łatkę, lecz dasz radę wybaczyć takiej jak ja nastolatce. Dopóki czuję, wiem, że ciągle ciebie kocham. Dopóki czuję, wiem, że nigdy się nie poddam. Chciałabym, żeby złe wspomnienia stały się wyblakłe, by przeżyć z tobą już do końca moje życie całe. By przeżyć z tobą już do końca moje życie całe.